Panie trenerze, podczas programu regionalnego wtorkowego typował pan remis, tymczasem Ruch Chorzów wygrał. Czyżby pan nie wierzył w swoją drużynę?
Ja zawsze wierzę w swoją drużynę, ale jak powiedziałem, było blisko remisu, tylko refleksowi Kołodziejczyka zawdzięczamy to, że z tak gorącego terenu wywozimy 2 punkty.
Dotychczas tylko raz w historii pojedynków z Zabrzem tutaj w Zabrzu udało się Ruchowi wygrać. Dokonał pan historycznej rzeczy, po raz drugi Ruch wygrał.
No czy historyczna, wiadomo, że kiedyś pewne rzeczy muszą się kończyć. Mnie osobiście, ja też kiedyś tu grałem na tym stadionie przez x lat i nigdy mi się nie udało i teraz jako trener no, się cieszę bardzo.
Jako trener osiągnął pan to, czego panu się nie udało jako zawodnik zdobyć.
No tak, jak powiedziałem, grałem tu dużo razy i nigdy nie wygrałem, a dzisiaj no, szczęście wygraliśmy, no, jesteśmy w tej chwili liderem i będziemy bronić w tej chwili tego lidera.
Kibice chorzowskiego Ruchu, którzy czekają na zezwolenie na opuszczenie stadionu, śpiewają panu 100 lat.
No na pewno dla nich to jest też radość. Wierzę, że będą nam dalej tak pomagać jak dzisiaj.
Ten doping potrzebny był Ruchowi?
Jak najbardziej, ja mówię, bez współpracy kibiców z drużyną to nigdy nie wyjdzie nic dobrego, a taka współpraca to przynosi efekty.
Kto był najlepszy w Ruchu?
W ruchu trudno powiedzieć, ja uważam, że cała drużyna zasłużyła na słowa uznania, szczególnie Rysiu Kołodziejczyk za obronę tego rzutu karnego.
Jeden z bohaterów zespołu chorzowskiego Ruchu, bramkarz Ryszard Kołodziejczyk. Proszę pana, jak pan obronił ten rzut karny strzelany przez Cyronia?
No, Krzysiu Warzycha podbiegł do mnie przed rzutem karnym. No i mówi, stój do końca, no bo w takiej sytuacji jak nie ma rady, nie? Obrałem lewy róg, no i stałem do końca.
I wytrzymał pan to?
Wytrzymałem.
Wierzył pan w to w ogóle, że pan może obronić rzut karny?
No muszę panu powiedzieć, że nawet bardzo <laughs> wierzyłem.
Dlaczego?
No wie pan, 5 minut do końca stracić bramkę to jest bardzo przykre, bardzo przykry ten. No i no, już kilka rzutów karnych udało mi się obronić, więc byłem pewny.
Że tym razem także pan uratuje to zwycięstwo, tak?
No tak.
Czy to był ciężki mecz dla was?
No można powiedzieć, że był ciężki. Zresztą widać sobie po chłopcach, jak zmęczeni schodzili. No to była typowa walka, derby, no.
Serdecznie wobec tego gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Dariusz Gęsior jest zawodnikiem, który zaczynał karierę w barwach chorzowskiego Ruchu i jest tym barwom wierny. Ma zaledwie 19 lat i dopiero zdobywa sobie miejsce w podstawowej drużynie i oto dzisiaj w derbowym meczu z Górnikiem Zabrze zdobył swoją pierwszą bramkę w życiu, w pierwszej lidze.
Tak, była to moja pierwsza bramka, po prostu padła ona tak, że Krzysiu Warzycha wypuścił mnie na czystą pozycję. Zawodnicy Górnika, cofając się, myśleli, że złapią mnie na spalone, ale nie udało im się to. Pędziłem z piłką w pole karne i strzeliłem. Mogłem jeszcze zagrać do Mirka Bąka, no ale zdecydowałem się na strzał i wpadło.
Proszę pana, czy taka pierwsza bramka to jest duże przeżycie dla zawodnika?
Na pewno, bardzo duży, szczególnie w takim meczu. Najważniejszym chyba w tej kolejce.
Jest pan zawodnikiem, który zdobywa sobie duże uznanie. Obok Kołodziejczyka wszyscy uważają, że był pan najlepszym zawodnikiem Ruchu w dzisiejszym meczu.
Trudno mi oceniać, to kibice powinni wiedzieć.
W każdym bądź razie ma pan znakomite przyspieszenie, znakomity start i był pan bliski zdobycia także następnej bramki. Świetnie pan wyłożył piłkę Warzysze.
Tak, mógł to strzelić na 3-1, wtedy był spokojny mecz, no ale trudno. Dobrze, że Rysiek obronił ten karny.
Czy po zwycięstwie w Zabrzu z Górnikiem już czujecie się mistrzami Polski?
Na pewno jeszcze nie, jeszcze dużo jest meczy, aż, znaczy nie tak dużo, no ale słyszeliśmy coś, że GKS wygrywa 4-1 i będzie ciężko.
Czy wierzy pan w to, że Ruch po raz 14 sięgnie po najwyższy laur w naszym futbolu?
Wierzę.
Ja postawiłem 2-1 do Zabrza, a stało się odwrotnie. No wielka szkoda, że Górnik, moja była drużyna, nie wygrała, a mogła w końcówce zremisować, bo był rzut karny. No ale to no trochę jestem, jakby to powiedzieć, zawiedziony, no ale takie jest życie, taka jest piłka, no.
Czy nie ciągnęło pana na boisko?
Tak, trochę się denerwowałem, pociłem <laughs> ręce.
Dzień dobry, panie Ryszardzie. No nie możemy panu gratulować wygranej, ale poprosimy o wrażenia z meczu.
No cóż, wydaje mi się, że Ruch wygrał zasłużenie. W sumie był zespołem na pewno lepszym. No. Myślę, że Górnik się zmienia jako drużyna i w tej chwili dlatego to tak wygląda. Myślę, że za rok może będą grać na pewno lepiej.
Czy to znaczy, że już przestaliście marzyć o tytule mistrza Polski?
Ja myślę, że nie, tu nie chodzi o marzenia, po prostu <laughs> będziemy grali do końca, no bo nic nam nie pozostało, nie? Dlaczego mamy odpuścić teraz? Jest taka sytuacja, że mamy trudne spotkania, to jest fakt, ale będziemy walczyć o zwycięstwo.
Czy spodziewał się pan, że Ruch Chorzów tak zagra tutaj akurat w Zabrzu i po raz drugi w historii waszych pojedynków w Zabrzu odniesie zwycięstwo?
Tak, znaczy się mnie specjalnie nie zaskoczyli niczym. Po prostu jest to zespół zgrany, ponieważ w tym składzie grają dosyć długo i uważam, że właśnie tak myślałem, że będą mieli przewagę w zgraniu nad nami. Po prostu poszczególne formacje lepiej współpracowały ze sobą i raczej nie zaskoczyli mnie. Liczyłem, że będą tak grać właśnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Kłaniam się.
Proszę Państwa, we wtorkowym programie regionalnym